Witam serdecznie, szanownych państwa, co się dzieje w Polsce, a w Polsce dzieje się jedna wielka tragedia. Tusk zapowiedział zniszczenie narodu polskiego. Po raz następny proszę zobaczyć, co się dzieje, szanowni państwo. Tusk wprowadza system udręczenia wszystkich mężczyzn w Polsce. Każdy dorosły mężczyzna zostanie przeszkolony na wypadek W. Szanowni państwo, pobór do wojska. Tusk, każdy mężczyzna będzie żołnierzem. Szanowni Państwo, to jest y, oczywiście głupota. Ja o stylu szwajcarskim y, mówiłem w innym mniemaniu, a nie, szanowni Państwo, o każdym mężczyźnie, bo przecież y, jeżeli chodzi o kobiety, to też potrzebne są sanitariuszki. Szanowni Państwo, Polska zmierza ku zapaści, a na pewno y, ty, y, takim gadaniem zmierzymy ku zapaści lub jesteśmy, szanowni Państwo, y, przy przy, przygotowywani na mięso armatnie, na mięso armatnie, bo wyszkolenie wszystkich mężczyzn oznacza, że wszyscy będą jak mięso armatnie. Wyszkolony żołnierz, szanowni Państwo, to żołnierz, który jest wyszkolony, a jeżeli się szkoli wszystkich, no to się nie szkoli w ogóle. Szanowni Państwo, Polacy są przygotowywani jako mięso armatnie. Ty, twoje dzieci, twój syn będziecie szkoleni na mięso armatnie. Taka jest rzeczywistość. Szanowni Państwo, my powinniśmy mieć swój własny, odrębny system szkolenia wojskowego. Polska jest skrajnie skorumpowanym, złodziejskim kraikiem, gdzie, szanowni Państwo, wszyscy są ze sobą skumoceni. Taka jest rzeczywistość. Polacy są okradani na maksa i będziecie tutaj tylko w Polsce popychadłami, chyba że jesteście z jednej z skorumpowanych yy, sekt, z jednej ze skorumpowanych sitw. Taka jest rzeczywistość. Szanowni Państwo, w Polsce do woja powinni chodzić. Mamy w Polsce mieszk... W Polsce mamy więcej urzędników, szanowni Państwo, niż wszystkich Finów mieszka w Finlandii. Więcej urzędników, więcej y, y, pra pracujących dla państwa polskiego z naszych podatków, niż jest wszystkich Finów w Finlandii, niż jest wszystkich Norwegów w Norwegii. Kto wie, może więcej niż wszystkich Szwedów we Szwecji, bo w Szwecji jest tam dziewięć milionów ludzi. Wcale bym się nie zdziwił, że dziewięć milionów ludzi czerpie totalne zyski tylko i wyłącznie z pana i z pana i z pana i z moich podatków i z pani i z pani, prawda? A w rzeczywistości jako mięso armatnie traficie wy, bo nie jesteście ze skorumpowanej urzędniczej sitwy politycznej. To jest koniec, szanowni Państwo. Tym ludziom w ogóle wszystko puściło. Szanowni Państwo, szkolenie wojskowe i bycie dobrym żołnierzem nie polega na tym, że ciebie wyszkolą, jak przyklejać plasterki, czy jak się czołgać. Takich ludzi, szanowni Państwo, tego rodzaju szkolenie to będzie zwykłe mięso armatnie. Ja bym nie chciał z takimi chochołami nigdzie, szanowni Państwo, iść, prawda? A prawdziwy żołnierz nigdy by z takimi chochołami nie chciał walczyć. Taka jest rzeczywistość, szanowni Państwo.
Taka jest rzeczywistość. Polska ma swoją specyfikę. My nie jesteśmy ani Izraelem, my nie jesteśmy ani Niemcami, ani Szwedami, ani Finami, ani Ukraińcami. My nie jesteśmy, szanowni państwo, my jesteśmy Polakami i tu jest Polska. I my mamy swoją własną specyfikę, a tą właśnie specyfiką jest to, że przede wszystkim jesteśmy skrajnie skorumpowani, więc żeby ten korupcjogenny system przy, przydusić, trzeba by było wprowadzić tak, że szanowni państwo, w Polsce są, jeżeli ktoś pracuje, jak ma dwadzieścia osiemnaście lat, stwierdza, że chce pracować, chce, chce, chce prowadzić biznes, prawda, i sobie prowadzi i tyle. A jeżeli ktoś chce pracować dla państwa polskiego, być urzędnikiem, no to on wtedy pracuje za nasze, broni nas za nasze i tak dalej. A dzisiaj mamy sytuację, w której ty ym, żrą za nasze, niszczą za nasze, ale bronić będziesz, będziesz też ich za swoje. Szanowni państwo, taka jest prawda. Nie będzie z tego żadnego wojska, nie będzie z tego żadnej obrony, szanowni państwo, bo Polacy zaczną na mas... Ja przecież żyłem w Polsce w dwutysięcznym roku. Ja wiem, jak Polacy się przygotowywali, żeby tylko uciec z Polski, żeby tylko nie dostać że, że się do W. Chodzili na bezsensowne uniwersytety, byle się nie dostać do W. Nie pracowali, tylko chodzili bezsensownie na sponsorowane z naszych podatków uniwersytety, byle nie dostać się do W. Szanowni państwo, takie były czasy w dwutysięcznym roku. Polska potrzebuje mm, obrony z prawdziwego zdarzenia, a to jest miś. Im większy miś, tym więcej kasy. Z tego nic nie będzie, nie będzie z tego żadnej obrony, szanowni państwo. Pieniądze pójdą w popiół. To nie będzie żadna obrona. Te pieniądze powinno się wydawać na sprzęt, szanowni państwo. Wiecie, ile kosztuje wyszkolenie wszystkich mężczyzn w Polsce bezsensownie? To są pieniądze w nic. Mężczyzna powinien pracować, pracownik, przedsiębiorca pracować, a wojsko, szanowni państwo, to powinno być państwo. W Polsce mamy kilkanaście milionów urzędników, szanowni państwo, i urzędniczek. Ja nie każę urzędniczkom biegać po czołgach, one mogą być sanitariuszkami i tak dalej, i tak dalej. Gdyby dwadzieścia lat temu był taki system, że zostajesz urzędnikiem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, szanowni państwo, i wiesz, że będziesz bronił, żeby, że jesteś tutaj, prawda, yy, to sam bym może takim został, ale to jest wszystko, szanowni państwo, dmuchany balon. Im większy miś, tym więcej kasy, im większy, więcej bałaganu, tym większa głupota. Ten człowiek zwariował. Ludzie, którzy dzisiaj rządzą w Polsce, zwariowali albo y, przygotowywują nas na mięso armatnie, aby zastąpić to, co dzieje się tam u naszego sąsiada od strony Lwowa. Czy by wracał do Polski w takim razie? Nie ma takiego bata. Zawijałbym to stąd, szanowni państwo, wrotki. A druga rzecz, y, w Polsce w ogóle się nie respektuje, y, szanowni państwo, prawa. Proszę zobaczyć. Wyobraźcie sobie, dlaczego w Polsce, na przykład w marketach, mamy drożej niż w Hiszpanii, niż we Francji, w tych samych marketach, szanowni państwo, a płacą nam nawet dwa razy mniej. Dlaczego? Bo Polaków się nie szanuje i Polacy sami się nie szanują. Szanowni państwo, tak, sami nawzajem się okradamy na rzecz zagranicznych korporacji i na rzecz zagranicznych królów i magnatów będziecie zdychali. Szanowni państwo, tak jak ym, naiwni Ukraińcy. Taka jest rzeczywistość. Proszę bardzo, takie jest prawo w Polsce. W przypadku rozbieżności między ceną w kasie a na półce lub w cenniku konsumenta Ma prawo żądać sprzedaży towaru lub usługi po cenie dla niego korzystnej. Gdy konsument zauważy różnicę dopiero na paragonie, może domagać się zwrotu nadpłacanej kwoty. Szanowni Państwo, mamy sytuację, w której na przykład jest sklep dzisiaj Netto i w sklepie Netto wszystkie piwka są sprzedawane, znaczy wszystkie, jest rodzaj piwek i jest tam na przykład y, piwko y, Łomża, prawda? I ta Łomża jest napisane, że każda butelkowana Łomża, y, butelkowana, prawda, jest dwa plus jeden gratis, tak? No i tutaj zostały mi nadesłane, szanowni Państwo, informacje, poszedłem, sam sprawdziłem, to jest, szanowni Państwo, prawda. I <clears throat> w, w, w Netto, szanowni Państwo, <clears throat> jest proceder, w którym jest cena, w którym jest napisane, że każde piwo butelkowane Łomża dwa plus jeden gratis. Ale okazuje się, szanowni Państwo, że jeżeli podchodzisz do y, kasy, to y, y, Pils, szanowni Państwo, Łomża nie jest dwa plus jeden gratis. I tak próbują oszukiwać ludzi i tak próbują ludziom wydzierać pieniądze. A jest tutaj napisane, szanowni Państwo, że w przypadku rozbieżności między ceną w kasie trzy, muszą ci zwrócić lub sprzedać po tej samej cenie, szanowni Państwo. Taka jest rzeczywistość, tak? Czyli tak, y, czyli jeżeli widzicie cenę, jeżeli jesteście w jakimkolwiek sklepie, pamiętaj, w Auchan, szanowni Państwo, wielokrotnie było tak w Auchan, wielokrotnie tak miałem w Auchan, czy w, Carrefour, w Auchan, że jeżeli cen, rzeczywiście bardzo często się tak zdarzało, oni teraz tego pilnują w Auchan, ale nigdy się nie zdarzyło w Auchan, w sklepie Auchan, w francuskim sklepie w Auchan w, w Polsce, żeby, szanowni Państwo, że jakby była zła cena, żeby oni mi sprzedali po droższej i ja bym pokazał, słuchajcie, jest taka cena, to musicie sprzedać mi po takiej. Auchan jest tak uczciwym sklepem do bólu w porównaniu na przykład, moim zdaniem, szanowni Państwo, w tej sytuacji to jest coś strasznego. Jeżeli, jeżeli w Netto jest, szanowni Państwo, napisane, że każde piwo Łomża dwa plus jeden gratis, to każde piwo Łomża butelkowane dwa plus jeden gratis. A nie, że ty, szanowni Państwo, kupujesz i oni ci mówią, no sorry, ale akurat nie to, prawda? Tak samo było tak bardzo często w Biedronce. W Biedronce też, szanowni Państwo, bardzo często teraz zauważyłem, te ludzie przestali mi wysyłać i też chodziłem i patrzyłem. Teraz już mają mniejszy bałagan w Biedronce, więcej ludzi zatrudnili, ale teraz, szanowni, szanowni Państwo, widzimy ten proceder. Ja, szanowni Państwo, jestem przerażony, bo ja poszedłem do pracowników Netto i się spytałem, czy dalej będą tak oszukiwać ludzi. Oni powiedzieli, tak, tak, dalej będziemy oszukiwać ludzi, szanowni Państwo. Ja, ja się zapytałem, czy dalej tak będziecie okradać ludzi? I oni powiedzieli, tak, dalej będziemy okradać w ten sposób ludzi. Dosłownie, szanowni Państwo, nie będę tego tutaj publikował wszystkiego, bo mam, szanowni Państwo, tego nagrania, ale mnie to po prostu przeraża. Ja proponuję, szanowni Państwo, Duńczykom wziąć ten sklep Netto i sobie wziąć je, ten sklep Netto do Danii, jeżeli wy tak traktujecie Polaków w świetle unijnego prawa.
Szanowni Państwo, jeżeli jest napisane, że piwo Łomża butelkowana dwa plus jeden gratis, to dwa plus jeden gratis, koniec, kropka. A nie, szanowni Państwo, ludzi się ogłupia, traci się im czas, traci się im nerwy. Szanowni Państwo, to jest przerażające. Prawo jest takie i koniec, kropka. Ja proponuję Netto zabrać swój sklep do domu, do Danii, szanowni Państwo. Niech se król weźmie go na Grenlandię, wyśle sklep Netto, jeżeli w ten sposób chcą, szanowni Państwo, traktować Polaków i Polki. Mówię wam wprost, nigdy mi się nie zdarzyło w sklepie Auchan, nigdy mi się nie zdarzyło w sklepie Auchan, aby cena była inna i żeby oni mi, szanowni Państwo, nie policzyli po tej niższej cenie. Naprawdę, bo cena była taka i taka, ja mówię, ale sorry, cena była taka i taka, a wy mi tutaj liczy... Nigdy! To jest tak uczciwy sklep, szanowni Państwo. Ja kiedyś w Auchan oddawałem jakąś rzecz dziesięć razy. Bo się ciągle rozwalała. Fajna była, mówię, dobra, już za dziesięć, czy siedem, sześć razy. Już za szóstym razem mówię, nie biorę jej, bo, bo się pewnie też rozwali. Ale oddawali. Rozumiemy to, oddawali. <clears throat> A w tych dyskontach musisz się wykłócać z tymi ludźmi. Oni, oni jak jakieś hieny. Wiecie co, ja tych ludzi nie żałuję. Ja już tych ludzi nie żałuję. Szanowni Państwo, tych, wiecie co, robiłem te badania na temat tej biedy w Polsce i mi było szkoda tych ludzi, że te sklepy są tak okradane, prawda, bo robiłem badania, szanowni Państwo, wypytywałem, prawda, i powiedzieli, że, so, że gdańskie sklepy w wielu sklepach, w różnych byłem sklepach, i w Lidlach, i w Biedronkach, i w Auchan, i wszędzie, w różnych sklepach i mówili, mówili, że osiemdziesiąt procent złodziei to głównie są ludzie albo z Ukrainy, albo z Gruzji, prawda, coś takiego, albo z jakiejś, no tak głównie, prawda, że głównie z Ukrainy, tak? Wiecie co, i mi było ich szkoda i dlatego wam o tym wszystkim powiedziałem i wiem, że były akcje łapania tych wszystkich złodziei, ale wiecie co? Jeżeli ktoś mnie okrada, jeżeli ten sklep nie okrada, to jeżeli jakiś sklep nie okrada na żywca i mówi, że dalej będzie mnie okradać i sobie nic nie robi z tego prawa, z polskiego prawa, prawa unijnego, które w Polsce, szanowni Państwo, jest, no to, no to jest takim samym złodziejem jak tacy Ukraińcy. Tak, Ukraińcy okradają ich, a oni okradają nas, szanowni Państwo. I potem się dziwicie, że w, w takiej Hiszpanii zarabia się dwa razy więcej w takich sklepach, a produkty są tańsze. No bo nie, Hiszpanie nie dają się jako ostatni frajerzy okradać. Hiszpanie jako ostatni frajerzy, szanowni Państwo, nie okradają nawzajem swojego własnego narodu, prawda? Bo, bo jak jest prawo, to jest prawo i koniec, kropka, prawda? A nie... Wiecie co? Stare baby, stare baby, wredne, mściwe, zakłamane stare baby mówią ci wprost, że będą cię okradać dalej. Bo, bo takim każą. No. Szanowni Państwo, to jest po prostu, to jest yy, przerażające, więc tutaj mówię, nie? Że tego się nie da zrobić. A jak opowiesz o tym ludziom, to oni mówią, no ale to tylko... Szanowni Państwo, Polacy nie są w stanie się zmienić. Popatrzcie, co robi Tusk i ni, nic, ni, ni, nic, nie, nic się nie dzieje. Do czego chcecie wracać, szanowni Państwo? Do czego chcecie? Nie ma tutaj do Polski do czego, szanowni Państwo, wracać. Nie ma tu do czego wracać. Tak? Polacy będą rybani przez zagraniczne korporacje. Polacy będą, szanowni Państwo, tutaj przygotowywani jako mięso armatnie. Taka jest rzeczywistość. I mówicie sobie, nie, to niemożliwe, że jest gdzie indziej inaczej.
Cio, nieprawda, szanowni państwo, i ludzie nie wierzą. Z Polakami się nie da, Polacy sami nawzajem się okradają, nawet na modłę zagranicznych korporacji, o sąsiada okradną, wy, wyzwą cię jeszcze poniżą, prawda, i, i będą udawali, że są dobrzy. To są źli, głupi ludzie, szanowni państwo, taka rzeczywistość o tych ludziach jest. Taka jest rzeczywistość, to jest prawda. Ci ludzie się nie zmienią, oni się zachowują jak niewolnicy. Jak niewolnicy, szanowni państwo. Jak niewolnicy, prawda? Okradają ludzi, myślą, że jak kogoś okradną na pięć czy dziesięć złotych, to jest nic. Złodziejstwo to złodziejstwo, nie kradnij, a potem ich widzisz w kościółku, jak, jak, jak klękają przed klechami świętobliwe, stare, mściwe baby, szanowni państwo. Ko- myślicie, że oni będą was żałować, że będą was żałować waszych dzieci? Te, ci urzędnicy, ten Tusk, ten Kaczyński, przecież to są obrzydliwi ludzie, szanowni państwo. Do, do, Kaczyński i Morawiecki pokazał, szanowni państwo, kim jest, jak obrzydliwą postacią polskiej polityki jest, a Tusk jeszcze go dopingował i ta cała reszta tej hołoty dzisiejszej. Na więcej, więcej! Polacy się nie zmienią, szanowni państwo. Tu musiałby nastąpić taki jakiś mentalny przewrot, nie wiem, nie wiem, nie wiem, kto by tu musiał zacząć rządzić, na pewno nie te dwie hołoty, które w obecnej sytuacji rządzą. Ciągle pokazuję, szanowni państwo, ciągle pokazuję, robię filmy, pokazuję, że w Hiszpanii, w marketach i wielu innych miejscach zarabia się pół raza więcej, dwa razy więcej, żarcie się y, y, sprzedaje taniej albo w tej samej cenie niż w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że Polacy się dają i sami okradają swoich własnych, szanowni państwo, sąsiadów. I są takim, to, po, rozumiecie to? Pracownik korporacji, robiąc coś złego dla korporacji, robi coś złego razem z korporacją. On nie jest niewinny, on dobrze wie, co robi. Je, występuje w procederze złodziejstwa. Współudział. Szanowni państwo, współudział. To są po prostu złodziejskie, mściwe, stare baby tam. Nie będą cię żałować, tak jak was nie żałowali w dwa tysiące dwudziestym roku, dwa tysiące dwudziestym drugim. Do czego chcecie wracać? Do bandy psychopatów, szanowni państwo. Donald Tusk, yy, yy, szanowni państwo, razem z tą całą hołotą yy, ogłosili mowę nienawiści w Polsce. Rozumiemy to? Będą teraz karać wszystkich, którzy coś źle mówią, szanowni państwo. To, co się dzisiaj dzieje w Polsce, to już jest taki upadek. Wiecie co? Ja nie... Z, kto wygra, kto, jak, jak, jak prezydentem zostanie ten yy, Trzaskowski, czy ten, ten drugi, ten Nawrocki. Ludzie, to już jest, to już i tak jest naprawdę, tu już nie ma żadnej nadziei. Pokazuję te filmy, mówię, ludzie nie wierzą, wyzwą cię szybciej. Jak im pokażesz, patrz, tu jest taniej, płacą dwa razy więcej, a kto za to płaci? My za to płacimy, Polacy, frajerzy. Bo się na to zgadzają frajerzy, bo się nawzajem okradają, jak szanowni państwo smalcownicy, jak szanowni państwo kapo w obozach, szanowni państwo, dla Polaków od tego. No tak.
Naprawdę. Ja tego, szanowni państwo, wiecie co? Ale wiecie dlaczego tak jest? Bo się zgadzają, bo w Auchan jest inaczej. Bo w Auchan, w Biedronce od razu ci pieniędzy nie dadzą, w Netto od razu ci pieniędzy nie dadzą, będą cię nawet poniżać i wyzywać, bo myślą, że mogą. Szanowni państwo, bo co, kto przyjedzie, prawda? Nie ma kierownika, a w Auchan jest kierownik, to, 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 prawda? A w Auchan, nie, w Auchan jest inaczej. W Auchan oddają pieniądze, w Auchan przyjmują reklamacje. Dlaczego? Bo takie jest prawo. A dlaczego nie przyjmują reklamacji, tylko w Netto, w Biedronce, szanowni państwo, w Lidlu? Dlaczego? Bo nie ma tam specjalnej osoby od tego i tak dalej, a oni, a ci ludzie wykonują to zło, które każą im robić te złe, niedobre, zagraniczne korporacje. Taka jest prawda. I szanowni państwo, i, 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 i został wprowadzony stan wyjątkowy w Polsce, przewrót bolszewicki, mowa nienawiści została wpuszczona, więc wszystko będzie mową nienawiści. Jak będziesz opowiadać, że cię okrada jakaś zagraniczna korporacja razem ze starymi babami, to będzie, że powiedziałeś, że stare baby. Jak powiesz, że cię okradają, to nie okradają, tylko oszukują, a właściwie nie oszukują, to się tylko pomylili. Szanowni państwo, To, to, to tak jak do Polaków, szanowni państwo, pomylisz się, źle zapłacisz podatek sto tysięcy, to przyjeżdżają do ciebie kominiarze, szanowni państwo, z wielkimi gnatami, a jak, szanowni państwo, zagraniczna korporacja w ogóle nie płaci podatku i się pomyli na, na kilkadziesiąt milionów, no to wyślą im list i proszą, żeby się stawił, a Polaków jak szmaty ciągają po ulicach, szanowni państwo, jak ścierwo ostatnie. Polska to jest skrajny bolszewizm dzisiaj. A jak ci się nie podoba i cię znajdą z piwem, to cię poniżą, wyzwą i wsadzą cię do wytrzeźwiałki trzeźwego, bo żeś y, akurat piwem, z piwem szedł czy coś, czy siedziałeś z kolegami, pobiją cię, poniżą, przecież w Polsce są wytrzeźwiałki i trzydzieści do czterdziestu procent polskiego społeczeństwa to lubi. I popatrzcie, te mściwe stare baby, które tam pracują i ci mściwi ludzie, którzy, szanowni państwo, czynią zło dla tych korporacji, idą i udają święto, wiecie jakich w tych kościołach. A to wszystko złodzieje i kłamcy. Kłamią ci prosto w twarz, okradają cię prosto w twarz, prawda? I to się dzieje w Auchan nie. Ale w dyskontach tak. Oszuk w dyskontach tak, w Auchan nie. W Biedronce się trochę skończyło, szanowni państwo, bo też mieli złe ceny ciągle, nie chcieli dawać. W Lidlu mieli złe ceny, ostatnio to ucichło. No i teraz, szanowni państwo, w Netto, nie? To jest przerażające. Szanowni Państwo, jeżeli ktoś ci mówi, że możesz sobie wziąć dwie łomże, dwie plus jedna gratis, no to możesz sobie wziąć dwie łomże, dwie plus jedna gratis. I jeżeli, szanowni Państwo, yy, yy, Takie prawo jest, tutaj mamy. Koniec, kropka. Jeżeli, szanowni państwo, polskie prawo... Druga rzecz. Polacy nie wierzą. Druga rzecz. Polacy nie wierzą, że, Polska, że w Polsce są certyfikaty na feudalizm podpisywane i na, na, na pańszczyznę. A czym jest, szanowni państwo, kredyt ym, hipoteczny w P K O Banku Polskim R R S O na dziewięć siedemdziesiąt sześć? Czym to jest? Jak nie, szanowni państwo, certyfikatem na feudalizm? No, to jest, szanowni państwo, gorzej, to jest jak certyfikat z ogoniastym. Tylko że ogoniasty to cię złotem obsypie, a ty co miesiąc będziesz musiał w P K O Banku Polskim płacić złotem. I nie wiadomo, czy, czy ty przypadkiem też nie trafisz do, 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 do kotła, prawda? To, co się dzisiaj dzieje w Polsce, to jest taki rozpadek tego społeczeństwa, a na sam koniec mówią wam, że ceny nieruchomości nie będą rosły, szanowni, że będą rosły w sytuacji, gdy jeżeli to, co się zakończy na Ukrainie, dwa miliony, szanowni państwo, Ukraińców straci ten specjalny status, na którym tu są i będą musieli wrócić do siebie na Ukrainę, żeby budować swój kraj, bo ktoś tam musi mieszkać i żyć. A jeżeli nie wrócą, no to trzeba zawijać stąd wrotki i po to Donald Tusk, szanowni państwo, pewnie nie usunie tego statusu. Szanowni Państwo, ani nie zrobi tego zapewne Nawrocki, ani nie zrobi tego, szanowni Państwo, Trzaskowski. Taka jest rzeczywistość i dlatego Polaków szykują jako mięso armatnie w zamian za Ukraińców i wyślą was, tak jak Śpioch opowiadał, szanowni Państwo, na, e, na e, te, na ukraińskie stepy, żebyście zdychali za, za zagraniczne korporacje, zagranicznych królów i magnatów. A jak wam się nie podoba, jak was tam nie zaciągną, to mowa nienawiści, a jak nie, nie mowa nienawiści, to was tam zaciągną. Szanowni Państwo, Polska stała się obrzydliwym, ohydnym miejscem, w którym tylko i wyłącznie czeka nas zło. To jest wszystko zło. Szanowni Państwo, Polacy dlatego płacą więcej niż za granicą za żarcie, bo się dają. Zarabiają mniej, bo się dają. Okradają się nawzajem na rzecz zagranicznych korporacji. Oszukują te korporacje za granicą, płacą podatki, te korporacje wypompowywują zyski. Szanowni Państwo, dlaczego? Bo Polacy się dają. A teraz już do tego dochodzi, że jeżeli ci się nie będzie podobało, no to mowa nienawiści, jesteś nienawistnikiem i do psychuszki, szanowni Państwo. A jak ci się bardziej dalej nie będzie podobało, no to wtedy w kamasze twoje dzieci, ty, ty, ty i ta obrzydliwa postać, tutaj ten człowiek, obrzydliwa postać, nie będzie można, już nie można mówić zapewne obrzydliwa postać polskiej polityki, bo to nienawistnictwo. Tak, Donald Tusk jest obrzydliwą postacią polskiej polityki, jest dymisjonistą, zrezygnował ze stołka premiera Polski, szanowni państwo. W Polsce mamy tak mocny reżim, że tego się w głowie, to się w głowie nie mieści. Nie mieści. Polacy są rypani na każdym kroku.
Szanowni Państwo, korporacje, które nagminnie okrada... Jak to jest, że teraz jest jakaś tam, jacyś tam, jacyś YouTube, youtuberów zatrzymują, ja nie wiem, winni, niewinni, nie wiem, ale patrzę tam, do nich chyba pół armii polskiej wysłali, trzydziestu wielkich chłopów z wielkimi karabinami, prawda? Na youtuberów. Może i, może i okradali, może nie, może tak, nie wiem, nie będę mówił których, bo nie wiem, szanowni państwo. Ja, a jak to jest, że na masową skalę korporacje w Polsce okradają Polaków na setki milionów i tam nie wjeżdża im wojsko, na przykład do szefa jakiegoś. Dlaczego trzydziestu kominiarzy z wielkimi gnatami nie ściąga prezesa jakiejś, jakiegoś dyskontu, jakiegoś zagranicznego hipermarketu w Polsce za oszustwa, jeżeli do nich dochodzi? Dlaczego tak nie jest? Tam za mordę i tak samo jak Polaków potraktować, prawda? Dlaczego tak? Szanowni Państwo, Polska to totalny upadek. Będziecie teraz zmęczeni. To jest teraz tak, to co się dzieje w Polsce, to jest nie do wytrzymania. Nie do wytrzymania. Nie będą was żałować z niczym. Z, z niczym. Nie żałujcie tych ludzi, bo oni was nie będą żałować, szanowni Państwo. A na sam koniec chciałbym y, chwilą ciszy, y, chwilę ciszy, bo się dowiedziałem o śmierci pewnego bardzo dobrego Polaka, bardzo dobrego doktora. I to człowiek, który mógł ci dać y, siły do tego, aby w ogóle cokolwiek chcieć robić dla tego narodu. W tym, co się dzieje. W tym, co się dzieje, w tym, w czym są Polacy. Chwila ciszy, bo się dowiedziałem i jest mi przykro. Jego zdrowie. Szanowni Państwo, nie macie do czego wracać. Nie macie do czego wracać. Będziecie okradani, ożynani, będziecie pracować na dwudziestoletnie, na, na emerytów, którzy po dwudziestu latach idą, szanowni Państwo, na emeryturę. Będzie harować. Polska to jest tak, Wielka Brytania się zapada. Ale Polska to jest, szanowni Państwo, totalny koniec, totalny koniec. To już jest ta, to już jest tak daleko wszystko zaszło, że to się w głowie nie mieści. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.